Witam serdecznie, ja jestem Świat Ptaszników, czy tam pająków, nie wiem. I w dzisiejszym odcinku będzie Cyriocosmus elegans. Ptasznik, stosunkowo mały, chyba podziemny albo naziemny, nie jestem do końca pewien. Wiem tyle, że są stosunkowo małe i fajne ptaszniki. Siedzi sobie póki co w tym pojemniczku. Spróbuję go wyciągnąć. Może nie będzie się wiercić. Jakby co, nie ma tutaj papieru, bo już go wyciągam, by zobaczyć, czy żyje. I maluszek ma się dobrze. Jakby co, nie jestem ekspertem, więc nie będę za bardzo jakichś informacji takich interesujących mówić. Bo po prostu nie wiem. No chodź, mały. O, na pensecie można zobaczyć go. A, ostrości nie łapie. No chodź, pokaż się. O. Jeśli ktoś by się zastanawiał, jak wygląda mały, chodzący elegans po dłoni, to tak oto wygląda. Mały, ale wariat, jak to się mówi. No chodź. Damy cię na chwilę, damy tobie pojemnik. Teoretycznie mógłbym go tutaj w tej kliszówce trzymać, aż nie wylinieje. Ale ten... Dam go do większego pojemnika, będzie mieć na dłużej. No. Elegansik w pojemniku to można pojemnik. Nie wymyślałem tutaj za dużo. Po prostu dałem tutaj trochę torfu, trochę włókna kokosowego i trochę ziemi, żeby utrzymała wilgotność. Nic za bardzo nie wymyślałem. Lekko ten torf ubiję, żeby nie było aż taki lekki. No i tyle tak właściwie powinno starczyć. Już tutaj dam jakiś taki kamyczek, mamy pod ręką. Tylko taka pomysł na kryjówkę. No i tak, czas prowadzić małego elegansa do swojego pojemnika nowego, który będzie go domem przez najbliższe trzy miesiące może. Plan mam taki na to, że po prostu dać go na pokrywkę. Z tej pokrywki go położyć tam. No dzień dobry, maluszku. Pokazałbyś się do kadru? Czy tak się nie ruszasz? O, może jakoś tak światło nie będzie przeszkadzać. Ale jakoś tak widać mniej więcej. Jakby co, to jest nagrywane z telefonu, więc nie ma co za bardzo światła. Biega, chodzi sobie. No chodź. Znowu biega mały, dlatego mi.
Udało mi się w końcu złapać małego, przestał się kręcić. Daję go tutaj na pokrywkę. Spróbuję go przegonić. No idź do nowego domku. O, jest. Siedzi sobie tutaj. No. Posiadam też Ommastrephusa violaceopes. Nie wiem, czy tak się czyta i mówi. Ale nie mogę go za bardzo pokazać. Siedzi akurat zabunkrowany, prawdopodobnie jest przed wylinką, więc nie będę go stresować. W tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia następnym razem.